Dzień dobry Panie i Panowie, z tej strony Jacek Sopotnicki, aka Jack Sputnik, specjalnie dla Fotoformy i w dzisiejszym odcinku będziemy rozmawiali o Sony A7 Mark IV. Tak, nie przesłyszeliście się, będziemy się dzielili wszystkimi naszymi przewidywaniami, pogłoskami i naszymi oczekiwaniami przede wszystkim od tego aparatu. Bardzo ważny disclaimer na samym początku, jeżeli chcecie takich bardzo sprawdzonych już i potwierdzonych informacji, no to zdecydowanie nie mamy tych informacji takich jakichś z pierwszego źródła cudownych, że na pewno tego a tego dnia będzie premiera tego aparatu, na pewno będą to takie a takie specyfikacje. Raczej są to nasze życzenia, zebrane plotki z internetu i takie przewidywania mniej więcej, znając Sony jako producenta, kiedy ten aparat może się pojawić na rynku. Więc jeżeli jesteście ze mną, jeżeli uznacie to za miłe, fajne, rozrywkowe i chcecie też podzielić się swoimi oczekiwaniami w komentarzach poniżej, no to zapraszamy, oglądamy dalej. Ok, jeżeli chodzi o przewidywane specyfikacje, to tutaj trzeba powiedzieć, że to jest taki bardzo delikatny temat, no bo wiadomo, oczekiwania po tym aparacie są gigantyczne. Wszyscy czekaliśmy już od dawna, aż Sony wypuści na rynek wreszcie Sony A7 Mark IV. To chyba taki najbardziej oczekiwany aparat od czasu właściwie Canona R5 i R6. I co bardzo ważne, nie chciałbym, żeby takie zjawisko spotkało takie zjawisko Sony A7 Mark IV, jak na przykład polską grę komputerową Cyberpunk, zrobioną przez CD Projekt, gdzie oczekiwania i hypowanie na ten aparat były już tak ogromne, gdzie oczekiwania były tak wielkie, że ta po prostu gra, właściwie żadna gra świata nie mogła sprostać tym wymogom i tym oczekiwaniom z rynku graczy. I nie chciałbym, żeby to samo spotkało tutaj na rynku foto, wideo aparat Sony A7 Mark IV. Musimy pamiętać, gdzie on jest plasowany. To nie jest aparat taki jak Sony A7 S3 na przykład, który jest typowo kierowany do wideowców, gdzie te funkcje wideo są po prostu wyżyłowane na maksa, są rewelacyjne, są takie jak z profesjonalnych kamer. Sony A7 Mark IV to też nie Sony A1, gdzie mamy super szybki tryb seryjny i różnego rodzaju usprawnienia, które są już skierowane typowo dla profesjonalistów. Nie jest to też Sony A9, które na przykład bardzo dobrze sprawdza się w rękach fotografów sportowych. Jest to, trzeba pamiętać, aparat, który ma być popularnym aparatem skierowanym do szerokiego rynku, a więc ma mieć przystępną cenę i ma mieć, jak to było w przypadku Sony A7 Mark III, bardzo dobrze zoptymalizowane parametry. Więc te parametry, które uważamy, że mogą naprawdę się znaleźć w Sony A7, to jeżeli chodzi o rozdzielczość matrycy, to 24 megapiksele, nie słyszałem, żeby ktoś narzekał, prawdopodobnie zostaną, na ile nam wiadomo. Być może parę megapikseli więcej byłoby fajnie, ale szczerze powiedziawszy, znowu, jeżeli chodzi o taki rynek, powiedzmy bardziej masowy, takiego klienta, który ogólnie bardziej zainteresowany jest tego typu aparatem, to właściwie nie wiem, szczerze powiedziawszy, czy jest potrzeba, żeby tych megapikseli było więcej, bo takie 24-megapikselowe rawy na przykład bardzo dobrze się obrabia na komputerach słabszych, na komputerach mocniejszych, nie zajmują też za dużo miejsca, więc byłby to taki złoty strzał. Jeżeli chodzi o funkcję wideo, bo te są szczerze powiedziawszy... Aha, nie, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Jeżeli chodzi o funkcję foto, to jest jedna rzecz.
którą chcielibyśmy zobaczyć, którą mamy nadzieję zobaczyć, to szybszy tryb seryjny, większy bufor, czyli krótko rzecz ujmując, żeby ten aparat gdzieś trochę więcej dał nam możliwości, jeżeli chodzi o fotografię sportową, fotografię szybką, fotografię na przykład ślubną, gdzie ta szybkość dla wielu z Was ma ogromne znaczenie. Ja osobiście trochę mniej na to stawiam, bo pracuję bardziej w sposób wolny, <laughs> może to też moja osobowość, ja jestem taki trochę ogólnie bardziej powolny, ale chodzi o to, że nie zależy mnie na tym osobiście bardzo, natomiast wiem, że wielu z Was zależałoby na tym, więc tutaj zdecydowanie szybszy tryb seryjny byłby bardzo mile widziany. Jeżeli chodzi o możliwości same fotograficzne, no to wiadomo, im więcej bitów, jeżeli chodzi o RAW, tym lepiej, im większa głębia kolorów, tym lepiej, więc tutaj też byłoby mile zobaczyć jakieś upgrade'y. Natomiast wiemy, że Sony ma dostać tą tylną iluminację matrycy. Prawdopodobnie będzie to matryca warstwowa, więc tutaj jakieś unowocześnienia zdecydowanie powinny nastąpić, co prowadzi mnie też do tego, że bardzo możliwe, że będzie radził sobie lepiej w ciemnych sytuacjach, czyli będzie lepsze, będzie mniej zaszumienia przy wysokich ustawieniach wartości ISO. Czyli to są rzeczy, które przewidujemy, że zobaczymy tak na 99%. Natomiast jeżeli chodzi o wideo, tutaj jest najwięcej spekulacji, bo wiadomo, jest to aparat hybrydowy, więc funkcje wideo na pewno chcielibyśmy zobaczyć jakieś nowe, ale tak. Wielu z Was powiedziałoby, idealnie byłoby mieć 120 klatek na sekundę w 4K. No i tutaj jest kłopot, bo osobiście wydaje mi się, że nie zobaczymy tego w A7 Mark IV ze względu na to, że byłoby to bardzo poważnym konkurentem do Sony A7 Mark III, A7S Mark III, gdzie mamy 120 klatek na sekundę, gdzie jeszcze dodatkowo możemy nagrywać dźwięk, gdzie jeszcze dodatkowo oczywiście możemy to wszystko zapisywać w 10 bitach i gdzie nie wiem właściwie jakim komputerem trzeba to edytować, <laughs> żeby to płynnie działało bez pliku proxy, no ale to jest zupełnie inny temat. Natomiast jeżeli chodzi o A7 Mark IV, przewidujemy, że będzie miał 4K w 60 klatkach na sekundę, co też jest bardzo mile widzianym parametrem. Oczywiście 120 klatek byłoby bardzo mile zobaczyć, ale prawdę powiedziawszy nie sądzę, żeby tak się stało. Dalej, jeżeli chodzi o funkcję wideo, co chcielibyśmy bardzo zobaczyć, to 10-bitowy zapis wewnętrzny na kartach SD. I tutaj znowu mam pewne obawy, że tego nie zobaczymy. Wprawdzie znowu nie jest to coś, co mnie boli bardzo, ponieważ już ten 8-bitowy zapis w przypadku Sony A7 Mark III jest naprawdę na niezłym poziomie i dla takich content creatorów, ludzi, którzy mają kanały YouTube, tak jak my tutaj, czy jak mój prywatny kanał YouTube, czy no wiele osób, które prowadzą tego typu działalność, czy filmują śluby po prostu, te 8 bitów w 99% przypadków jest wystarczające. Ale byłoby miło zobaczyć taki feature, żeby wewnętrzne nagrywanie 10-bitowe znalazło się w A7 Mark IV. Mam takie obawy, że będzie znowu po HDMI do zewnętrznych rekorderów, ale Czas pokaże. Ok, kolejna rzecz, którą chciałbym zobaczyć zdecydowanie, jeżeli chodzi o parametry wideo, bez żadnego wątpienia, to wyeliminowanie zjawiska, no nie stuprocentowe, ale w dużej mierze wyeliminowanie zjawiska rolling shutter, które zobaczyliśmy w fantastycznej odsłonie aparatu A7S III. I to była taka trochę bolączka aparatów Sony, że ten rolling shutter ogólnie występował dość w dużych ilościach. Może w Sony A7 III akurat nie tak dramatyczne jest to zjawisko, no ale ono występuje zdecydowanie. Więc jeżeli byśmy zobaczyli ten patent, który zastosowało Sony w przypadku A7S III, byłoby to ogromnie, ogromnie dużą wartością, szczególnie dla tych, którzy fotografują szybką akcję, na przykład filmują sport. Ok, przejdźmy dalej. Jeżeli chodzi o moją osobistą linię, osobistą powiedzmy taką listę życzeń, chciałbym zobaczyć zapis DCI. I dlaczego mówię o DCI? Ponieważ ten aparat spokojnie wtedy mógłby znaleźć się na liście aparatów dopuszczonych do produkcji, na przykład przez serwis Netflix. I nie jest to naprawdę wielka zmiana, to tylko zmiana aspektu boku tak naprawdę. I w tym momencie ten aparat mógłby trafić pod strzechy profesjonalnych studio filmowych jako aparat drugi, trzeci, czwarty do specjalnych zadań. Aparat zdecydowanie tańszy, który mógłby ożywić produkcję, dać wiele więcej kątów, wiele więcej możliwości, wiele więcej zastosowań, ponieważ spełniałby profesjonalne wymogi produkcji. To jeżeli chodzi o takie rzeczy związane typowo z fotografią i wideo, nasza osobista lista życzeń. Teraz jeżeli chodzi o ergonomię, chciałbym zobaczyć, żeby już nie było tych takich paskudnie <laughs> walających się trzech, czterech no, chyba czterech klapeczek, które z boku wystają i które zresztą łatwo złamać, żebyśmy zobaczyli jedną konkretną, ujednoliconą klapkę boczną, odchylaną, która daje nam dostęp do wszystkich portów i to byłby złoty strzał, jeżeli chodzi o kwestię ergonomii. No i teraz może najważniejsza rzecz, jeżeli chodzi o samą ergonomię, no to byłoby kwestia uchylności ekranu. I tutaj znowu wiele osób mówi, że ekran uchylny będzie, ale ten taki, wiecie, flip out screen, taki uchylny w bok. Ja wolałbym zobaczyć osobiście w A7 Mark III, który jest takim moim koniem roboczym, ekran wychylany do góry lub uchylno-odchylny, jeżeli tak można to powiedzieć, taki patent a la Fuji. Byłoby super coś takiego zobaczyć. Ja osobiście, kiedy nie potrzebuję filmować samego siebie, zdecydowanie wolę aparat uchylny w ten sposób, który pozostaje w płaszczyźnie aparatu. W ten sposób aparat na przykład w przypadku fotografii wnętrzarskiej czy architektury, której robię bardzo dużo, jest dużo łatwiej ogarnąć piony. I prawdę powiedziawszy, do w ogóle pracy z niskiej perspektywy, z żabiej perspektywy, czy do pracy z góry, wolę tego typu uchył i łatwiej mi kontrolować wtedy pion aparatu, niż kiedy on jest wychylony poza oś aparatu. I też jeżeli chodzi o vlogowanie, łatwiej mi jest spojrzeć na ekran górny, gdzie Wy nie widzicie tego, że ja teraz patrzę na ekran górny, a jakbym patrzył na ekran boczny, od razu to zobaczycie. Ale oczywiście nie wiemy tego, co się wydarzy. Natomiast jeżeli chodzi o jeszcze kolejne rzeczy, to byłoby super zobaczyć w pełni dotykowy ekran i menu, które znamy z Sony A7 S Mark III, czyli to takie pionowe menu, które jednak jest trochę lepsze, bardziej przystępne, bardziej czytelne i Dotykowy ekran, czyli nie tylko wybór punktu autofokusa, ale żebyśmy mogli całe menu sobie obsłużyć z ręki. Ok, kochani, jeżeli chodzi o nasze przewidywania, to byłoby wszystko, jeżeli chodzi o sam aparat. Dużo jest teraz plotek w internecie, że będzie opóźnienie. Wiemy, że premiera miała być we wrześniu. Bardzo możliwe, że nastąpi w październiku, że będzie miesięczne opóźnienie ze względu na to, że jest, jak wszyscy wiemy, światowy kryzys chipów i generalnie po prostu procesorów na rynku brakuje do produkcji dla wszystkich firm. Byłoby bardzo przyjemnie położyć nasze ręce na tym aparacie we wrześniu i już zrobić Wam wczesną recenzję. Natomiast tego jeszcze nie wiemy. Jeżeli macie jakieś przekazy, jakieś linki z internetu, piszcie poniżej, co byłoby, co wiecie, co powinni inni użytkownicy tego aparatu, odbiorcy tego, przepraszam, tego kanału wiedzieć. Ok, dzielcie się, kochani, tym wszystkim, co wiecie, jeżeli chodzi o ten aparat, czego jeszcze możemy oczekiwać, co jest dla Was ważne, czego chcielibyście od Sony A7 Mark IV. Może nie jest za późno, <laughs> może jeszcze w jakimś update'cie firmware'u inżynierowie Sony mogą posłuchać się naszych sugestii i wrzucić, dorzucić coś, co jeszcze uświetni ten aparat, na który na pewno wszyscy oczekujemy. Z tej strony Jacek Sopotnicki, aka Jack Sputnik, specjalnie dla sklepu Fotoforma. Do zobaczenia oczywiście w następnym nagraniu. Cześć!